Panno droga. Panno, ten tydzień przyniesie Ci wiele możliwości do uporządkowania spraw, zarówno zawodowych, jak i osobistych. Twoja skrupulatność i dbałość o szczegóły będą Twoimi atutami, ale pamiętaj, żeby nie zatracić się w drobiazgach. Bądź elastyczna i gotowa na adaptację, bo życie może Cię zaskoczyć. Czasami warto odpuścić i pozwolić sobie na chwilę relaksu. Praca i finanse. W pracy pojawią się nowe zadania, które wymagają Twojej precyzyjnej uwagi. Będziesz miała szansę na rozwiązanie trudnych problemów, a Twoje podejście do organizacji zyska uznanie u przełożonych. Z racji Twojego zaangażowania i profesjonalizmu może pojawić się propozycja awansu lub nowych wyzwań zawodowych. W kwestiach finansowych zachowaj ostrożność. Nie podejmuj pochopnych decyzji. Pod koniec tygodnia może pojawić się okazja do inwestycji, ale upewnij się, że dokładnie przeanalizujesz wszystkie opcje. Miłość i relacje. Jeśli masz partnera, teraz jest czas, by bardziej otworzyć się na wspólne plany i marzenia. Spontaniczne wyjście czy wspólne chwile relaksu pomogą w budowaniu głębszej więzi. Samotne panny mogą spotkać kogoś, kto będzie się wyróżniał intelektualnie. Nie bój się zbliżyć do tej osoby, ale bądź gotowa na to, by otworzyć serce. Pamiętaj, że w relacjach najważniejsze są zaufanie i komunikacja, więc nie bój się wyrażać swoich uczuć i potrzeb.